Hmm, ale zazdroszczę Amelce tego pieska. Ja też bym takiego chciała. Ale rodzice nie chcą się zgodzić. Muszę ich jakoś namówić. Także plan pies wchodzi w życie. Mamo!
O nie, ja znam to, mamo. Nie możesz, Julka.
Ale przecież jeszcze nie powiedziałam, o co chodzi.
I nie musisz. Nie zgadzam się.
Mamo, ale to poważna sprawa. No bo chodzi o pieska. Bardzo bym go chciała. Amelka ma, Zosia ma, Zuzia też. A ja nie.
My nie mamy na to warunków. Po drugie, pies to nie zabawka, tylko obowiązek.
No ale to ja będę się nim zajmować, wychodzić codziennie na spacery, karmić, kąpać, a jak zachoruje, to nawet go uleczę. No przecież ostatnio kupiłaś mi ten zestaw lekarza. No to muszę go wreszcie na kimś przetestować.
No to ja już życzę temu psu powodzenia.
Czyli się zgadzasz?
Oczywiście, że nie.
Ale mamo!
Nie ma żadnych ale. Nie zgadzam się ani ja, ani ojciec. Już jestem. No nareszcie, no gdzieś ty tak długo był?
A musiałem zajechać w jedno miejsce i zajęło mi to trochę czasu. Ale, Julcia, mam dla ciebie niespodziankę.
O, jaką?
Mówiłaś ostatnio, że chciałabyś pieska, także... Proszę.
A, jaki on piękny, tato, dziękuję ci. Chyba się zaraz poryczę jak dziecko. No przecież już jestem dorosła.
I jak, podoba się?
Tak cudny jest! Nazwę go Grahamek, bo taka słodka bułeczka z niego.
E, Bogdan? Czy my możemy na słówko?
E, tak, jasne. A czekaj, a po co ci ta patelnia?
A wiesz co, no trzeba ją troszkę naprawić, także chodź no, pomożesz mi.
No dobra, no przecież Bogdan Złota Rączka to wszystko naprawi.
Słuchaj, ale będziemy się teraz fajnie bawić. Ze mną będziesz miał jak w raju. Chodź, pokażę ci, jakie mam fajne zastrzyki. Na pewno ci się spodobają. Au! O, jeszcze jeden i widzisz, nie było tak źle. Teraz na pewno po tym zastrzyku będziesz czuł się lepiej. Nie no, pan Grahamek, jaki szczęśliwy.
Julka, no nie widziałaś gdzieś moich okularów?
Yy, no, widziałam.
Aha, czyli to pewnie ty je ukradłaś! Oddawaj moje okulary!
No przecież ja ci niczego nie ukradłam, no masz je na sobie.
Jak gdzie na sobie je... O, są, faktycznie. Oj, ups, <laughs> sorki. <laughs>
Babciu, muszę ci kogoś przedstawić.
O, kogo?
Chciałabym ci przedstawić naszego nowego członka rodziny.
Pan Grahamek!
Eee, a co ten sierściuch tutaj robi?
Nie mów tak o nim, no przecież on to wszystko słyszy i na pewno jest mu smutno.
Ale na co nam tutaj ten pies? To na pewno będzie rozrabiał.
Pan Grahamek jest grzeczny, no tylko spójrz na niego. Czy te oczy mogą kłamać? Ej!
Eee, no weź go ode mnie, no.
Julka, zbieraj się, no przecież muszę cię zawieźć na korepetycję z angielskiego.
Co? Ale to dziś? A, a co z panem Grahamkiem?
No to ja mówiłam, że będą z nim same problemy. Przecież musi ktoś teraz z nim zostać i się nim zająć, a mnie, ojca i Klaudii nie będzie.
Czyli zostaje...
E, nie, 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 na pewno mnie w to nie wrobisz. Nie ma takiej możliwości.
Błagam, babciu, to tylko godzina i później ja już się nim zajmę.
Boże, no. Dobra, ale nie dłużej niż godzinę.
Dziękuję ci, jesteś najlepszą babcią. Y, to ja was tutaj zostawiam. Będziecie mieli czas, żeby się zaprzyjaźnić. Y, tylko babciu, bądź grzeczna.
Ja? No chyba ten sierściuch. Boże drogi, wrobić babkę w opiekunkę sierściucha, no tego jeszcze nie grali.
Pa, pa!
No, zostaliśmy sami. Ale słuchaj, nie wchodzimy sobie w drogę. Ty idziesz spać, a ja będę oglądać telewizję, jasne? Dobra, to babka się tu włączy teraz jakiś, o, program. Fajny, ciekawy.
A few moments later.
Ojej, Boże, przysnęło mi się trochę. E, e, co tutaj tak capie? No nie, bo mnie szlak jasny trafi. No co kupa robi na kanapie? No czy ty zwariowałeś? No kto to teraz posprząta? No tak, no oczywiście, że babka, no pies w domu i same problemy, no gdzie jakaś chusteczka? A to co, no? Przecież to moje nowe buty, no coś ty się na nie zrzygał? Nie no, chodź tu natychmiast! Co za szczur, no! Specjalnie wyczyściłam na randkę z kawalerem, a teraz znowu usypione, no. Coś ty jadł, no i gdzie ty teraz jesteś, no? Halo, ty... A co ty tu teraz robisz? No przecież moje ubrania! Całe pogryzione! Nie no, skończyło się. Idziemy. Słuchaj, babki cierpliwość się właśnie skończyła. Na piętnaście minut zapraszam do piekarnika. Tam przemyślisz swoje zachowanie, a ja w tym czasie będę czyścić swoje buty. Jasne? No, także zapraszam. I żadnych wygłupów.
No, nareszcie doczyszczone. Co za kundel wredny, no ja wiedziałam, że to jest łobuz, ale że aż taki? Ech. A co tak ładnie pachnie? O, Gosiu, a co ty tutaj dobrego robisz?
A wiesz co, szarlotkę zrobiłam.
O, to super! Czekaj. Ale ty w piekarniku?
No tak, a gdzie niby indziej?
A, pan Grahamek.
Babka, coś się stało?
E, tak, nie, nie, wszystko jest w porządku, ale ja już muszę iść. Pa. Nie, bo przecież Julka mnie... Henia, to już twój koniec. Julka mi tego nigdy nie daruje. No, ale muszę się gdzieś schować. Ej, do szafy.
E, hejka, mamo! Nie widziałaś może gdzieś babci?
Nie.
Kurde no! Babciu! Babciu! Babcia? A nie, to kurtka. Babcia? Babciu! Babciu!
Nie, co to?
A co to było? Jakiś szczur? A może włamywacz? Mm. Wyłaź stąd natychmiast, albo dzwonię po gliny! Babcia? A co ty tu robisz?
E, a wiesz co? Postanowiłam tu posprzątać. O,
Aha. To wyłaź stąd, bo musimy porozmawiać.
o nie. Ech. Julcia, no ja cię przepraszam z całego serca. Ja nie chciałam, żeby tak wyszło z panem Grahamkiem.
Ale o co ci chodzi?
O tej sytuacji, no wiesz, Szarlotka i on.
A to mama była na niego trochę zła, że zeżarł połowę, ale już jej przeszło.
Jak zeżarł? To on żyje?
No tak. I teraz śpi sobie słodko.
To co ty mi chciałaś powiedzieć?
No, ja cię chciałam przeprosić za to, że się trochę przedłużyło, ale zajechaliśmy jeszcze do sklepu po jakieś zabawki dla pana Grahamka. A ty za co mnie przepraszałaś?
Ja? Y, za nic. I, a ten twój piesek to naprawdę bardzo sympatyczny.
No i widzisz, mówiłam, że się polubicie.
Ech. Ech.